Ostatni przelot sondy kosmicznej New Horizons, która dotarła na rubieże Układu Słonecznego, obfitował w wiele niezwykłych odkryć. Jej postój na orbicie Plutona pozwolił wreszcie zbadać to niezwykłe ciało niebieskie oraz towarzyszący mu wielki w stosunku do rozmiaru Plutona księżyc o nazwie Charon. To właśnie na jego powierzchni zlokalizowano niezwykłe anomalie. Na zdjęciach nadsyłanych przez urządzenie NASA widać serię zdjęć Charona, które zdaniem tzw. wirtualnych archeologów wymagają bliższej analizy. Odkryto nie tylko spore podobieństwa na powierzchni między Charonem a naszym Księżycem, zaobserwowano również niezwykłe struktury. Zdjęcia wykonane przez zainstalowany na New Horizons instrument Long Range Reconnaissance Imager przedstawiają anomalie wyglądające bardzo podobnie do tych zaobserwowanych na Księżycu. Dziwaczne kratery i przypominające piramidy struktury nie są czymś, co spodziewamy się zaobserwować na globie, który przynajmniej teoretycznie nie mógł mieć żadnej interakcji z wysoce rozwiniętą cywilizacją. Rozwiązanie tej zagadki na pewno zajmie jeszcze długie lata, a tymczasem zagadkowe księżyce krążące po orbitach planet w naszym Układzie Słonecznym będą najpewniej stale zadziwiały. To, w którą wersję zdarzeń będziemy wierzyć, zależy w głównej mierze od nas, ale warto by było kiedyś przynajmniej raz poznać prawdę.